Cześć, mamy tutaj hodowca papug, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj e, codzienne obowiązki. To tak, codziennie rano wstaję, zaczynam od wyniesienia ptaków, kanarków bo, i gołąbka, bo siedzą sobie. Znaczy zazwy, sam, tamta, tamte z dużej klatki gołąbek, kanarek siedzą, Boże, klapki, e, siedzą u mnie w pokoju, a to siedzi tutaj sama. O, i zawsze rano trzeba je wynieść i dajemy jedzenie. Tu mam taką mieszankę dla dużych papug, dużych ptaków. Tu mam we worku. O, kurde, nie mogę worka złapać. O, tu mam, we worku mam proso. To jest ka karma dla, pasza dla kanarków. Zawsze tego tam se trochę też tu dorzucę. Tak, żeby... Tak tylko dla przemieszania. To jest dla perliczek. Tam jest dla nich. Najpierw damy papugom, potem kanarkom. O, świergoty sprzedałem. Zobaczymy, czy się nic nie wykluło. Bo przepraszam też z góry, że nie było filmów. Mnie nie było w domu po prostu. Przez kilka dni i no filmów nie wiem jak nagrać. A nie wiedziałem, że mnie nie będzie. Więc no, przepraszam. Są bażanciki, ciągle są. Tam jest jeden, tu jest jeden. I gdzieś tu jest, tu jest jeszcze jeden. Tutaj dajemy. Tutaj zaraz mąkę, tą taką paszę przyniosę dla... To dla dużych sypę tutaj, bo tu są nimfy. I tu wy, wysypę resztkę tego. Wszystko, co tu wysypuję, to zjadają te bażanty.
Paśnik sypa, zasypuję do pełna. Tu nimfy. Gdzie jest nimf? Gdzie są nimfy teraz? W tej chwili nie wiem, gdzie są nimfy moje. Może w budce siedzą, bo jest prawdopodobne, zobaczcie. Sześć. Sześć chyba, tak? Tam było sześć jajek. A nimf nie widzę. Kurde. A tu siedzą nimfiaki. Moje małe. Proszę. Siedzą tutaj. Woda jest, tylko muszę przeczyścić trochę. Błoto robią straszne. Ach, trochę błotko. No. Filmik trwa już cztery minuty. Nawet połowy nie zrobiłem. I myślę nad nagraniem dla was takiego jakby poradnika dla początkujących, którzy dopiero będą zaczynali z hodowlą papug. Wczoraj mi się zepsuło to zamykanie, jak przyjechałem. Wczoraj dopiero przyjechałem. Było zepsute, było to podparte tym, rodzice podparli. I musiałem to naprawić. A wkrętarka chyba się... A wkrętarka się chyba spaliła czy coś. Dobra. No co tutaj? Daję tylko tu do paśnika. Pan, który kupował ode mnie e, świergoty, chciał kupić nierozłączki. Samicę chciał kupić, a ja nie chciałem sprzedać, bo nie, ma, nie miałbym do pary wtedy. Chociaż w sumie i tak pewnie nie mam. Pewnie też będę je sprzedawał w najbliższym czasie. Rozłączki będą szły do takiej mniejszej woliery. O. Pyk. Pójdziemy jeszcze. Bo tam, jak mogliście zobaczyć, były trzy bażanty. Wodę w basenie w końcu wymieniłem. O. Jest już nas sześćdziesiąt ponad. Jestem bardzo zadowolony z tego. I tutaj muszę tego maluszka przyłazić aż tu. Uciekaj. Bo yy, łowna samica Boże, co oni mu tu dali do żarcia. Łowna samica go op, zaczęła dziobać. Pewnie się zastanawiacie, co tak skacze. Tam słychać. No coś tam se skacze. Pokazałbym wam. Uważaj, uważaj. Wodę ma, wodę ma. Nie mogę zamknąć teraz tej klatki. Jak zwykle. Tak jest zrobiona, że się jej zamknąć nie da. No. I resztę pójdziemy wysypać ptaszkom. Szczura mamy tu na hodowli. I tu w drzewo wlazło i tutaj pułapkę zostawiliśmy z tatą wczoraj. Bo tata wczoraj go zobaczył, że tu jest. Tutaj wysypuję teraz karmę tylko. Znaczy tam też wysypuję, gdzie zawsze wysypywałem, ale tutaj głównie wysypuję tą karmę. Bo tu mi przylatuje szczygieł. O, sójka leci. Sójki to są dziady. Ładne, ale dziady. Pieski. Ładny był bażancik. No. Ech, sójki są dziady. Już nieraz tu przylatywały, próbowały wolierę rozwalić. No nierozłączki. Myślę, że będą sprzedane, do sprzedaży niedługo, bo... Kurde, gdzie jest teraz samiec nimfy? Tam jest. Dobra, jeszcze kanarkom trzeba dać. Tu jest woliera robiona, mała taka. Albo na nierozłączki będzie, albo na zeberki te małe takie, nie wiem jeszcze. Wejdziemy sobie tutaj. I weźmiemy paszę dla kanarków. To tu jest dwie garstki. Trzy. Tak dwie i pół garstki.
Zobaczcie. To jest ta pasza dla większych ptaków. Będę kupował, e, ale nie teraz, to już tak w przyszłym roku może. Pod, na wakacje do przysz-, na przyszły rok będę kupować może e, albo rozelę teraz chyba kupię niedługo, ale przyszły, na przyszły rok będę kupować, czekajcie, tu was poło-, położę telefon na to i będę mówił do was. E, no, na przyszły rok będę kupował, jak, nie wiem, czy mnie słychać. Na przyszły rok chyba będę kupować, znaczy na przyszły rok będę robił większą wolierę na pewno. I wtedy na przyszłym, patrzcie sobie jak ja, ja nasypię drugim. I w przyszłym roku, jak mnie, nie wiem, czy mnie słychać dobrze w ogóle, ale jak mnie słychać, to się dowiecie, że w przyszłym roku jak będę, może będę robił większą wolierę, to będę kupował, bo w przyszłym roku to będzie wyglądało tak, albo te woliery, które mam w tej chwili. Dobra, już jest. Dobra, w przyszłym roku to będzie tak, że albo te woliery, które mam w tej chwili, albo woliery, al, oj, ale trzasło. Albo nowa woliera będzie robiona taka, albo te woliery będą łączone dwie. I chyba tak będzie, a nową wolierę zrobię na resztę ptaków. Już niedługo będzie w sumie w tym roku woliery robione. To może w tym roku te rozłączę i usiądę, pogadam teraz z wami trochę. Takie długie, fi-, dłuższy filmik taki, nie wiem, może wam się taki sp-, tak spodoba. Tam się są zeberki, nie będzie ich widać, ale przybliżę wam na nie. Tam się tam czyszczą pióra. No, w przyszłym roku będę, mm, no, może w tym roku nawet. Jeszcze te woliery będą połączone. Zadaszone blachą. Chyba ta strona, ta jak będą łączone, to dwa metry z tej będą blachą kryte i osłaniane chyba ze wszystkich stron. I będę kupować tutaj albo, nie wiem, chyba albo rozele. Nie, rozele kupuję. W tym roku będą, nie wiem w której wolierze. Jak się znacie, to możecie mi napisać, czy z falistymi się nie będą gryzły rozele. A jak na pewno się znacie, jak oglądacie to. Ehm, no to tak, nie, zobaczymy. Rozele będą kupowane niedługo, a jak się połączy te woliery i będzie już gdzie wstawić ptaki i będą połączone te woliery dwie, to wtedy kupię sobie tutaj barabandy, bo barabandy lubią dużo polatać, bardzo lotne są papugi.
Może zapiejesz bażancik? O, widzicie, łowna samica gania mi te bażanty małe. Mnie wkurza. E, okej. Mm. A. E, no. I jak mi się uda nagrać, jak mi pan, pan y, pozwoli, to wam nagram, jak jestem, jak takiego hodowcy już takiego, no hodowcy, handlarza takiego bardziej, ale on hoduje też. Co tam on ma na sprzedaż, tam u niego jak to wygląda, jak mi pozwoli. O, nimfy. I ogólnie chyba mi tu nimfa przyleciała. Ale jak się znacie i byście powiedzieli, że czy barabandy mogłyby w takiej wolierze czterometrowej być? Czterometrowej, takie jak mam tutaj. Czy mogłyby być i by se dały radę na spokojnie, to chętnie bym was posłucha- poczytał komentarze wasze na ten temat, co myślicie. Bo nierozłączki będą z tej woliery przenoszone do takiej mniejszej woliery, chyba sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt. Ale dwie pary sprzedaję nierozłączek, zostawiam sobie dwie pary. Znaczy sprzedam chyba trzy nierozłączki. Albo cztery sprzedam moje, bo jedna jest mamy, ta śliwogłowa. No i... To znaczy sprzedam. Może sprzedam właśnie cztery mo-, sprzedam właśnie moje. Pięć moich może sprzedam i dokupię, zobaczę co to jest to śliwogłowe i dokupię sobie śliwogłowego. Samca pewnie, albo samicę, nie wiem co to jest, ale to nie ma nóż, paluszków u nogi. Nie wiem dlaczego. Takie już, takie już przywie-, dostaliśmy w sumie od takiego pana, bo on miał bardzo dużo i w, w takiej małej klatce były. Może się podgryzały albo odmroziła jeszcze, nie, nie wiem dokładnie. Mm. No i ta, takiej małej se pójdą woliery za, zagrodzonej ze wszystkich stron. Tylko z przodu siatka i będzie na zimę streczo, streczowane folią. I tylko, wiecie, ten, e, takie obrotowe miski zrobię, żeby się, żeby nie ten, żeby tam nie patrzeć co chwilę. Tu pójdą se rozele, białolice. Białolica będę kupować, a tu pójdą najwyżej, jak, jak tak, jak to przejdzie, to pójdą tu barabandy. Bo barabandy mi się bardzo podobają. I najwyżej stąd wezmę też nimfy, przeniosę tutaj z rozelami będą. Nimfy, rozele i zeberki. Tutaj te mniejsze ptaki planuję. A tutaj zostaną się faliste z barabandą. Te gołęb-, gołębi, z gołębiami nie wiem co zrobię. Bo młode mi padły. Nie wiem czy je trzymać dalej, czy ich nie trzymać, bo najwyżej je wywiozę na rynek gdzieś. Zobaczcie. Taką parkę bym sobie trzysta złotych cenił.
Wi- widzieliście, młode miała, ale jednego zabił świergot, które sprze- świergot, świer- świergotki sprzedałem. Jak mówiłem na początku gdzieś filmu. A drugi zamarzł, bo wyskoczył z gniazda, ja go nie włożyłem przez noc i zamarzł po prostu za tą płytą. Ale tak to wychowywały, ładnie karmiły. Taką parę trzysta złotych bym cenił, jakby ktoś chciał. Yy, województwo łódzkie, powiat Sieradz. Chyba. Chyba tak, nie wiem, nie znam się na tym. No mieszkam po prostu w Sieradzu, mieście Sieradz, w Łódzkim. I jakby ktoś był zainteresowany, to można przyjechać. Nie wysyłam. Od razu mówię, że nie wysyłam, bo po prostu dla dobra ptaków nie wysyłam. Nie wysyłam ich po prostu. Zobaczymy sobie. Popatrzcie sobie. Sześć jajek jest. Za jakieś dwa trzy dni powinny się lęgnąć. Pod tym filmem chciałbym, żebyście wbili, nie wiem, dziesięć łapek. dziewięć, dziewięć łapek w górę i będzie wlatywał następny. I to byłoby już na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.